Siemaneczko, siemaneczko, wszystkim witam was w niedzielnym odcinku arenkowania. Zgodnie z obietnicą postaram się, żeby arenkowanie było, było zawsze o godzinie jedenastej w niedzielę. Taki jest mój plan, taki jest harmonogram. Chcieli, chciałbym, żebyście wy, siadając do niedzielnego popołudnia, wiedzieli i mogli sobie oczywiście oglądnąć arenkowanie w ten piękny niedzielny dzień. No i cóż, gramy najnowszą wersję, w której, w której zostały zmienione mnóstwo rzeczy, których do końca już wszystkich nie pamiętam, ale changelog oczywiście znajdziecie na Discordzie, najnowszą wersję także oraz oczywiście najnowszą wersję, mam nadzieję, postaram się dodać do opisu, aczkolwiek jest szybko aktualizowana, więc ta wersja może być już nieaktualna, albo może po prostu zapomnę dodać odpowiedniego linka. No i cóż wam mogę powiedzieć, nie wiem w sumie po co ten budynek tutaj stoi, mam nadzieję, nawet wydaje, mam te bugi takie lekkie. Gramy na, na sferę, nie wiem czy została zmieniona, czy też i nie. Mamy atak, mamy oświecenie oczywiście, mm, coś takiego zostało tutaj, mam ustawione. Jeszcze nie ma dodanych nowych umiejętności, a szkoda, szkoda, szkoda. E, zacznijmy od tego, co mamy pod ziemią. Pod ziemią artefakty zostały już doszczętnie skończone, więc spoko. Zmniejsza prędkość. Obniża morale w sumie. Okay, gramy na fortecę, która w sumie... Hmm, no ja wam popatrzymy, dwa P Ż to spoko. Tarcza, która już bije dwa ataku, która jest tarczą mieczem. Heheszki, do tego ma miecza, to jest mądrze zrobione. Hehe. Dobra, amulet nekromancji. No nie, niewiele daje, aczkolwiek daje cokolwiek, nie to co wcześniej. To jest mało użyteczne, a to także osiem procent, więc nerf na, na przykład bardzo mocny poszedł nerf na niektóre artefakty, zmienione zostały jakby e, rzeczy z procentami, czyli dajmy na to, jeżeli ktoś, e, zawsze było dużo obrony, teraz jest trochę więcej ataku i sporo więcej mocy i logika pewnych artefaktów jest dużo, dużo lepsza. Szczerze powiedziawszy, to żadna ścieżka mi się nie podoba. Mam być z, wam, z wami naprawdę szczery, to mi się żadna z tych ścieżek nie podoba. Ale tam była odporność na ogień, to to weźmiemy. Podoba mi się grupowy rozkład w sumie. Podoba mi się w ogóle przywołanie z, z, z pięć gniewu. Nie wiem, czy ostatecznie została zwiększona, ale wiem, że to było w planach. Podoba mi się ta ścieżka z przywołaniem. Zagramy przywołanie. A do tego mi w sumie dowodzenie nie jest potrzebne. Aczkolwiek powiem wam, że kara boska może być naprawdę bardzo, bardzo przyjemna.
Może być naprawdę bardzo przyjemna. Na tej kytrze spróbujemy tak gdzieś zagrać, tak coś pograć. Może grupowy mrok, może i nie. No ja nie wiem, co ja z tego zrobię jeszcze, szczerze powiedziawszy. Nie mam jakiejś takiej, wiecie, weny twórczej. Spróbujemy zagrać no dość ofensywnie, no, no niech się po prostu no dzieje po prostu. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Łucznictwo nie, nie potrzebowaliśmy, szczęście nie było głupie. Potrzebujemy mroczny rytuał oczywiście do naszej, yy, naszego planu oczywiście. Ale na ten moment nam go nie daje. Nam nie daje tego, co byśmy chcieli, więc weźmiemy sobie grupowego haste'a. Weźmiemy sobie w sumie tą ekspercką. Weźmiemy sobie to podstawowe widzenie, no da nam coś, będziemy mogli bić. Ale na ten moment uważam, że nam nie da tej kary boskiej, więc po prostu wyrzucimy tą, tę moralę. Zrobimy troszeczkę, troszeczkę inaczej, troszeczkę ciekawiej. Jeszcze przywołania też mi nie chciał do ten moment dać. Mm, zniewalająca, no coś tam bije, no. Dodatkowo zawsze obrażenia mogą być. Logistyka, z logistyki mieliśmy, no teraz mi mroczny dało w ogóle. Memicznie to się trochę zachowała ta gra, no ale <laughs> nic na to nie poradzę. W ogóle fajnie, że wpadliście, super. Teraz to tak nie działa, musicie już wejść. Dopiero po przejściu przez teleport, naprawdę wiele fa- fajnych zmian. Szczerze to się przez chwilę um, zastanowię nad um, zrobieniem nad zrobieniem nad zrobieniem znajdowania drogi, zrobieniem przyspieszenia tego teleportu, ale do tego bym jeszcze poprosił, mój kochaniutki, to przywołanko, nie? Przywołanko na pewno bym poprosił, którego nie chcesz mi oczywiście, oczywiście dać i, i mi prawdopodobnie go już nie dasz. To się wiąże z tym, że po prostu zagramy z lepszym szczęściem. Zagramy z, może z pomysłowością, no nie jest to jakoś kluczowe, nie jest to według mnie ok umka, wolałbym dostać, nie wiem, odporność czy coś takiego. Maksymalny poziom many to w ogóle nie ma najmniejszego sensu. Zostaliśmy bardzo, bardzo ofensywnego Herka z siłą czarów, która nam oczywiście nie jest potrzebna. Ale nie najgorzej, to sporo ataku też z oświecenia wpadło. To bym tak mniej więcej zostawił. Może tą logistykę bym raz wyrzucił, szczerze powiedziawszy. Okej. Próbował może dostać...
Premium to znacznie więcej niż muzyka.
Zresztą magię przywołania wam powiem trochę średnio.
To muzyka bez przerw na reklamy.
Bo chociaż myślę, że uda mi się ją wycisnąć.
To swoboda odtwarzania na żądanie, nawet na urządzeniach mobilnych. To tryb offline, czyli radość słuchania ulubionych kawałków gdziekolwiek jesteś.
I w razie czego Feniksa jakiegoś może nam się uda postawić, więc dobra, zostawmy. Pójdę w takim razie po prostu w środek i spróbuję wycisnąć jeszcze tą magię przywołania do pełna.
To pomijanie bez limitu i całkowita kontrola nad muzyką na każdym urządzeniu. Wskocz z
No wiecie, nie mamy defa i tak dalej, no nie będzie fajnie, ale... Ale żywiołaki jakbyśmy przyzwali, nie będą to mega jakby liczebne, bo nie będzie w sumie też dużo mocy. Lecz powiedziawszy szczerze, to nam daje fajne nawet umiejętności, bo... A nie wiem, czy mi się uda na środku to zrobić, bo mam za dużo umiejętności. Więc to też sobie tego nie przemyślałem. Mm, nawet i to bardzo. Nawet i to bardzo w sumie. Nie wiem, czy to przywołanie po prostu nie pójdzie <laughs> jednak ostatecznie out. Jednak ostatecznie out. No, prawdopodobnie tak będzie. Nie wiem, no zobaczymy, nie? Hejścik jeszcze ciągle jest na poziomie zaawansowanym, ale to też się zmieni. Oj, zmieni się, zmieni się. To się nie martwcie, trzeba brać światło K G W. Jak było do wyboru. Może nam da coś za free. Szczęście żołnierza, w szczególności, które nam nie jest tutaj potrzebne. Bo my, powiedziawszy szczerze, wywalamy to przywołanie. Zrobimy trochę inaczej, może znajdziemy coś ciekawszego. Posiadam już ten talent. A, no to w sumie. Podstawowa magia mroku. Hmm, hmm, hmm. W sumie to nie byłoby takie złe. Logistykę można w sumie raz wyrzucić. Spróbować dostać mroczne. Okej. Mroczny dopiero nam da tam awans, aczkolwiek zmieńmy sobie atak jeszcze. Próbujmy dostać lepszą magię mroku. Może jakaś grupówka jeszcze z tego spadnie. Może, może i nie. Jakby się udało jakąś jedną grupóweczkę w sumie dostać z tego mroku. Nie wiem, co my tam mieliśmy w zamku, ale to się jeszcze okaże. To może byłoby spoko, nie? Aczkolwiek, no wiecie, gramy trochę pod ten szturm, więc to tak nie do końca potrzebne. Nie wygląda to szałowo, ale nawet pojedynczy jakiś gdzieś mroczek może być spoko, ale może i nie do końca. Jacek aktualnie gra teraz, więc jeżeli ktoś nie ogląda jego meczu, to polecam serdecznie. Aż sprawdzę, ile osób ma tak przy okazji z ciekawości. O, piętnaście osób, to Jacek kurde szaleje, nie? piętnaście osób, dwanaście łapek, super. Super, super. To jednak coś ludzie chcą to zobaczyć, co się tam dzieje. Osobiście twierdzę, że zmiany w arenie idą dobre. Niektóre zmiany no też mi się nie podobają, no ale pewien rodzaj kompromisu i konsensusu w naszej pięcioosobowej grupie musi być. Jednak tak jest, nie może być według tylko mojej wizji, aczkolwiek większość zmian aprobuje, większość zmian mi się osobiście podoba, większość zmian jestem jak najbardziej z nich zadowolony i większość zmian uważam za bardzo, bardzo dobrych. Więc stosunkowo bym nie narzekał.
Stosunkowo bym bardzo na to nie narzekał. No i cóż, mogę wam polecić granie, wbijajcie, łapkujcie, łapkowanie dla was, zostawiajcie te łapeczki, tym więcej łapeczek, tym bardziej mi się chce. I tak będą co niedzielę te arenkowanie jedenastej i postaram się za wszelką cenę, obiecuję wam, że się kurde wiecznie postaram. To nie jest dużo czasu, niektóre bitwy są dłuższe, niektóre krótsze, ale spróbuję. Co jeszcze mi się podoba w zmianach, to że dostaną pewne rzeczy nerfy, które były zbyt, zbyt non-stop grane, zbyt mało. Tutaj gram wojownika, aczkolwiek mag mógłby już być lepszy w tej wersji, bo łatwiej zdobyć odpowiednią ilość mocy, więc S F A prawdopodobnie tak zagra. Ale przynajmniej mamy tą odporność na ogień. O ile S F A nie została zmieniona, bo to trzeba patrzeć w grze, bo jeszcze chyba zmiany co są nie zrobione do końca. Bardzo fajnie, że to się zmienia. Zbliża się wersja już jeden dziewięć dziewięć, dziewięć osiem znaczy się. I potem wersja stabilizująca jeden jeden dziewięć prawdopodobnie oraz już wersja dwa zero. Wersja jeden dziewięć dziewięć już będzie maksymalnie podobna do wersji dwa zero, tylko co najwyżej usprawnienia związane z mechanikami i może z lekkim rebalancingiem, który gdzieś tam będzie musiał być wykonany, bo te zmiany jednak wpłyną w pewien sposób na, na to, co się ogólnie rzecz biorąc wydarzy, na to, co się pozmienia w tej grze, na to, co będzie w pewien sposób bardzo, bardzo ważne. W sumie logistyka na ekspercie, o ile dobrze pamiętam. A nie. Mamy, mamy bardzo dużo morala. Ten zestaw nic nie daje. Fajnie byłoby w sumie mu coś dodać. pięć i pół tysiąca expa. No szału nie ma, dupy nie urwie. No w sumie z tego wyrzucimy, nie? Bo w sumie po co nam to? Czy jakiś mamy artefakt, który nam się jakkolwiek tutaj przyda? Szczerze powiedziawszy, uważam, że no tylko ta sakwa. I tyle bym powiedział, żeby się nam mogło przydać. No ekspercki niby jest, nie? I będzie coś to biło, nie? To nie jest tak, że nic nie będzie to biło. Ale nic więcej mi się nie przyda, więc według mnie powinien być w stanie kupić całe wojsko. Znając moją matematykę, powinno to się tak udać. Wiadomo, wezmę czarnego, bo on jest odporny. O, ta jest dużo szybsza. Mm, zastanawiam się w sumie, to jest aż dwieście, dwieście więcej. Dereczka, inicjatyweczka. Hmm. W sumie tą bym skitrał, bo widzę chyba boosta dostała. To dzisiaj. Wydaje, że tych bijących bym sobie zabrał. E, no, weźmiemy tego w sumie ze śmigłem. Ciebie też bijącą wręcz oraz ciebie tutaj. Ciebie. Będziesz wal, będziesz mógł uderzyć oraz tutaj Jest dużo szybsza, nie? Ogólnie to nie wygląda ofensywnie, to wygląda naprawdę <laughs> w miarę solidnie. Więc zobaczymy, jak to się uda. Taki grupowy mrok mógłby mi się przydać. Rozkład albo dezo, nie? No rozkład albo dezo. No zobaczymy. Dobra, out z tym, out z tym. Okej. Dezo jak najbardziej. Teraz mi prawdopodobnie brakło do kolejnego poziomu. Aż tyle morali potrzebujemy. Naprawdę wydaje się fajnie. Ale jeden level, może jakiś grupowy rozkład. Chociaż szczerze powiedziawszy, nie. Nie. Stawmy sobie taki duży moral, bo my jednak chcemy bardzo szybko. Aha, i tu mi zwiększyło, okej. Perski mrok. Dezo do, będzie solidniejsze. Ale to tylko tam Dezo, a tak mi daje przynajmniej Dezo. W sumie coś tam robi, nie? Jakieś jednogrupowe. Okej, no i super. E, zakup machin. Mhm. Ja coś potrzebuję kupić. No jakbym chciał jakimiś błyskawicami bić. No balisty chcemy mieć, ale w sumie namiot... Nie. To jest dziwne, bo biorę takich znikających. Dobra, co tutaj mamy dać? Okej. Muszę dać turę. Nie wiem, jak to działa. Bo to jeszcze na tej wersji to nie grałem, więc jakby coś. Coś mam nadzieję, że się wszystko nagrywa, nie? No nagrywa się super. Super, super. Dobra, samo nas przeniosło na losowe pole bitwy. dwanaście, siedem, pięć, dziewięć. No najgorzej. Namiot wziąłem, bo jest specjalnie memiczny tutaj zrobiony. Hehehe, jak ktoś wie, o co chodzi. Nie chcę się z tego śmiać, stosunkowo wam powiem. Nie jestem takim człowiekiem. No ale wiecie, nie? Dobra, myślę, wydaje, że on się z tej strony ustawi. Tego ustawimy z tej. Tego znikającego z tej. Wszyscy i tak polecą do przodu. Minoś, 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 minoś. E, szczerze powiedziawszy, to ciebie bym zrobił tu. Hydra, no hydra i tak nigdzie nie zajdzie. Tak stoisz kijowo. Ciebie bardziej damy tu. Ciebie damy tu, a ciebie damy tu. Okej.
No i dobra. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. No oczywiście, że zawsze się z wolą nieba trzeba zgadzać, bo jestem głupi, ustawiłem się pod rządku, ale to akurat się głupio ustawiłem, nie będę wam zaprzeczał. To się bardzo głupio ustawiłem. Ale mogę zniknąć i tak dostanę łańcuchem prawdopodobnie. To się bardzo źle ustawiłem. Okropnie źle. Szkoda, że ta nie jest przed nim, bo będę dostanę błyskawicą po jojcach i to dość naprawdę mocno. Się ustawiłem w jednym rządku. Ten dostał minus do ini. To jest super sprawa, nie będę was zaprzeczał. Widzę chyba wichurę? Nie, po prostu jestem tu dopiero, nie? Po prostu jestem tam. That's all I need. Okej, ciebie jakoś nie ruszyło. Trochę dostałem. No bym tam wleciał ze śmigłem. Ta dostała właśnie za dużo, nie? No trochę po polamiłem. Dobra, lecimy z koksem, bum, bum, bum. Ile on bije? Stosunkowo dość dużo bije, ma tak unik i tak dalej. Boską moc, prawe siły niewidzialności. Ja bym się w sumie skupiał w niewidzialność. Potem się z tym bił, nie? On mi tutaj rzuci prawdopodobnie płomieniem. To też nie wyjdzie dobrze. Ale powiedziałem, że taka umiejętność istnieje. Runa smoczej siły jest i Umka tutaj prawdopodobnie poleci z jego strony. Nie. Nie musiał w sumie chyba użyć. Nie użył, bo, bo nie mam. Kurwa, zgięło mnie jak w masło. <laughs> Ale co mam zrobić? No nie mam obrony, nie? To jest moją jedyną siłą jest wbita tam. <laughs> Moją jedyną siłą jest wbita w niego, K G W. Dezu nawet nie zdąży rzucić, szkoda. Moją jedyną siłą jest to, że się, że to raczej przegrałem, nie? <laughs> Ja miałem jakieś, wiecie, grupowe, wiecie, meteorytek i tak dalej, to, to pewnie i wygrał, nie? Ale a życie z życiem, nie ma co się w ogóle tym jakkolwiek przejmować. W sumie jolo na to. No, zaboli. Ciekawe, czy ta dostanie, jak jest niewidzialna. Ja biegająca dostała. Nie fajnie. O, teraz obudziłem w nim, w nim miętę, K G W. A co wam powiem? Co, od czego ja mogę zacząć, no? Sprawdźmy, co on tam, co on tam posiadać ma.
Spokojnie sobie podejdźmy, zmoralowałem. Nie dziwię. Szczęście mi zbija. Okej, runę egzorcyzmów masz. Nie fajno, nie fajno, nie fajno. Nie fajno. To mi się akurat nie podobało. I on już teraz za dużo bije, niepotrzebnie tego użyłem. Ojojoj, no niepotrzebnie się tak stało. Jednak ma runę egzorcyzmów. Wiem, że może nie mieć, nie? Zawsze to musi ją zużyć też, nie? To też tak jest. Ja mam za bardzo czym go bić, nie mam grupowego rozkładu. To by w sumie mogło fajnie na niego zadziałać. A szkoda. A szkoda. Zresztą i tak to ciężko widzę. No nic nie zbiliśmy, no. <laughs> Weźmy mieli tego Feniksa może mocnego czy coś. Tam jest, bo tutaj atak szczęście za dużo. Z defa, no bicie się to nie jest jakkolwiek dobry pomysł. A jakiś moral na, na właśnie na tobie? Na tym to okej, nie? Ale... Rush my friend, rush him, rush him. <laughs> Nic mi to nie da, bo w sumie on stoi w pozie takiej dość defensywnej. Nie mam jak się tam za bardzo przebić też. No ale trudno się mówi, żyje się dalej. Trudno się mówi, żyje się dalej. No kurde, podszedł. A, bo walnąłem sam siebie. A to, że mnie pomyślał. A to, że mnie pomyślał. Dobra, teraz się zostawiłem. Okej. To, że mnie pomyślał, że się walnę z kontry i to dość mocno stosunkowo. No, nie wygląda to dobrze. Ja lochu nie lubię, nigdy nie lubiłem, nie będę raczej nigdy lubił. Może jak się metam, no w sumie pod mo... No, znaczy, no nie lubię lochu po prostu. Grać lochem nie lubię. W tej akurat grze. Jeśli chodzi o arenę. Nie, po prostu źle mi się nimi gra. W sumie nudna też jest przystań jest monotematyczna. Tylko jak się zmieni kraśki, jak zostaną zmiany w skillwellu, to tak zostaną zmienieni. Tak zostaną pewne rzeczy fajne. Ogólnie parę rzeczy zostanie tak wywróconych, nie wywróconych, ale usprawnionych, że aż, aż nie mogę się kurwa doczekać, naprawdę. Żeby te, te wszystkie zmiany jakkolwiek się zeszły ze sobą wreszcie. To wyglądało jak K G W należy. Żeby wyglądało tak jak należy. No nie ma, nie ma szans tego wygrać. Ale zagramy do końca, zresztą obiecałem wam. Trzeba było grać po prostu najbardziej... Najbardziej... Serio doszedł? Seriously? No, no nieźle wyliczyłem. Ja się ustawiłem w cholerę. Ten jak dostanie, to go zwinę, tak naprawdę. <laughs> To go zwinę trochę.
Tego tam i tak muszę zostawić. Ale on tak ma przebicie, nie mam defka, nie? No ciężko się bić lochem, bez przywołania po prostu. Bez, bez Feniksa i tak dalej. Ale boli. Idźcie na to. Dobra. <laughs> Ale dostałem bęcki. Jakbym, wiecie, nie znikał, zniknąć mi, to bym go wtedy bez kontry przypierdoszył. Ale trudno się mówi, że się dalej, no. Co wam będę mówił, nie? Napierdaszać gościa, lag, boom. W sumie Dezo spoko działa, nie? Akurat on Dezo nie miał, to dziwne, że go walnąłem. Jestem po prostu debilem. I nie będę was oszukiwał, dawno nie grałem, nie? No jestem debilem. Powiem wam szczerze, skoro on Dezo miał, to mogłem, wiecie, po prostu się tamtym jakoś nie przejmować. No i być okej, nie? Może bym też jakoś ugrał w sumie. Zobaczycie za chwilę, jakiego baita zrobię, to, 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 to świat, to świat będzie, świat będzie płakał nad tym, co ja teraz zrobię. To w sumie z przysuwaniem, nie? To moja hyderka dostała w sumie bęcki. Patrzcie się na to. Tu, teleport. Bierzecie gościa, teleportujecie. Boom! I wtedy gościa z hita. I boom! Nie przelezę stąd, tam też nie chcę wlezić. To ja się cofnę. Moraluję sobie, super. <laughs> Ale to był teleport piękny, nie? A runa nietykalności jeszcze miał. A on mnie tak bije, że to... Ja dobra, teraz to runa w sumie ma sens. Bo ona teraz działa tak, że na zmianę miała działać. A czy to już wprowadzili, to ja nie wiem. Bo ja nie wiem, to ja nie wiem! To ja nie wiem, bo ja cię kocham. Bo ja cię kocham.
Wyszła z domu, żeby spotkać się z nim.
Bo ja tego nie wiem.
Na klepce spotkała sąsiada z psem.
Bo ja tego nie wiem.
Padał deszcz, ale nie zmokła, bo jej kierowca już czekał.
Oddaj mu kurde. Po ojcach mu oddaj, no weź.
Wsiadła i pomyślała o dzisiejszym wieczorze.
No weź, weź panie, coś zrób z tobą.
Ale czy pomyślała o tym, że na przejazd z aplikacją Uber czeka się zwykle tylko pięć minut?
Jeszcze spróbujmy grać jak najdłużej.
Nie pomyślała.
Grupowa boska, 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 jesteś boska?
Teraz myślała tylko o nim. Dokąd teraz? Uber.
Boom.
Powiem wam, że dużo mu tego wojska zostało. Mi tak troszeczkę. <laughs> Nie da się tak bić po prostu. Nie da się tak bić. Jakbym zrobił normalne destro i był mocno z destro, miałem w sumie nawet arty pod to destro, to by miało i to jakiś sens, nie? No ale skoro nie, no to nie, no to walić to w nos, nie? No hydrą w ogóle uciec stamtąd. Uuu, jeszcze zlaczkę dostałem. Nie fajnie. No fajnie. Nie za dużo działa. Szału nie ma, dupy nie urwie. No ale przynajmniej sobie z wami pogadałem, nie? Nie lubię tej pary. Znaczy ja bym zagrał nawet grupowy rozkład z tyłu stał, czy nawet to des grupowy rozkład mieć dużo many. To po prostu stanąć z tyłu i się z nim nie napierdalać, nie? I chciał mnie wystraszyć z tego co rozumiem, ale mu po prostu nie pykło. Ale mu po prostu to nie pykło. Ciebie walniemy, bo masz dezo. Okej. Byś mnie tutaj nie męczył. Męczy dupie. Ty czaru już nie rzucisz, bo już się skończyła tobie mana. Runa szarży. O, to ciekawe. Minąć przynajmniej coś ich bije. Okej, stój tu. Mógłbym cię w sumie zaatakować, ale po co? Niech mnie broni życia. Wbił mnie z laczka, kurdysynek. Skurdysinek, skurdysinek, no. Skurdysinek, no, skurczysinek, no. Nie fajno, nie fajno, nie bij mnie, no, jak śmiesz mnie bić. Jak śmiesz mnie bić. Idź do diabła. Boom i place życia. Boom, boom, boom. I boom, sześciu z laczka zabitych. Cóż za emocje. Wiem, że trochę śmieszkuję, mam nadzieję, że się nie obrazicie na mnie, ale chciałem jakiś dziwny loch zagrać i mi w ogóle to nie wyszło. No ale przynajmniej był. Była fajna bitwa i mam nadzieję, że łapeczki zostawicie. Innym razem może zagram coś ciekawszego w sumie. Dzięki wam za dzisiejszy odcinek. Widzimy się następnym razem. Ja bym miał obronę i, i, i w sumie inaczej to trochę zbudowane, to myślę, żeby było naprawdę przyjemnie. Tak w sumie coś tam mu zabiłem, nie? Żebym to trochę lepiej zagrał, może jakoś wyczekał, w sumie to bym nie wystrzelał. Nie no, szło to lepiej zagrać, tak sobie myślę, aczkolwiek miał fajne runki, nietykalności pod to bicie się. Runa siły też spoko. No i G G, dzięki wam, życzę wam miłej niedzieli, widzimy się za tydzień. Fajnie, że wpadliście, dzięki wam, no i do zobaczenia. Bye, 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 bye!